Kupiłam w lumpie zamszową bomberkę w przepięknym czerwonym kolorze. Kurtka wymagała jednak trochę pracy, golenia ściągaczy, ponownego zszycia szwu w jednym miejscu, kompleksowego czyszczenia oraz impregnacji. Postanowiłem, że podejmę się tego wyzwania i pokażę Wam, jak to zrobić. Po pierwsze, bierzemy w dłoń maszynkę do swetrów i golimy wszelkie zmechacenia. Nie zapomnijcie o wewnętrznej części ściągacza. Następnie usuwam wystające nitki i szczotką z twardym włosiem usuwam powierzchowne zabrudzenia i kurz. Bierzemy się za kompleksowe czyszczenie z użyciem płynu do czyszczenia zamszu i nubuku marki SAPHIR. Największe zabrudzenia usuwam nierozcieńczonym płynem i szczotką z twardym włosiem. Następnie całą powierzchnię kurtki piorę wodą z dodatkiem tego samego środka. Ściągacze oraz podszewkę piorę wodą z płynem do prania. Po wyschnięciu kurtka wymaga porządnego czesania. Najpierw używam szczotki z twardym włosiem, a następnie gumowej szczotki przeznaczonej do zamszu i nubuku. Zależy nam na tym, by podnieść wszystkie oklapnięte włoski. To teraz biorę się za zszycie pękniętego szwu. Gotowe! Na koniec impregnuję kurtkę nanoprotektorem od marki Tarrago, który chroni kurtkę przed wilgocią i zabrudzeniami. A oto efekt końcowy. Ja jestem zachwycona. A co Ty myślisz o tej renowacji?